Zobaczcie po drodze takie pole. Słonecznik i kukurydza. No, pięknie wygląda nawet. O, widzicie? Wiatraczek po drodze, bo tutaj takie nowoczesne są wiatraczki. O, idziemy tam, ferma jest. Widzicie? Stalowe śmigła, ale zniszczone wszystko, zobaczcie. Tutaj ktoś mieszka, jest tam jakieś gospodarstwo, tam na Ewę szczekają psiury. Kawałeczek dalej stary szpital psychiatryczny, podparte mury. O, to już poważne zagrożenie zawaleniem, bo zobaczcie, szyna wkręcona na przestrzał i takie metalowe rury trzymają to, co się chwieje nieźle. Ciekawe, to jaki to dworek, z jakich lat. Tutaj jakaś tablica stara. Co tu było napisane? Firma turystyczna Nep, Hotel Neptun miał być, chyba ulica Sosnowa jeden. Remont zabezpieczający przed zawaleniem ścian budynku. A to tutaj nie doszło do skutku, to, to coś, co chcieli z tym zrobić. Widzicie, z frontu wam pokażę. Zaraz. A tu przy okazji na tej wsi robią, nie wiem, czy to jest kanalizacja? Chyba tak. I tak ryją wzdłuż drogi. Jedziemy nad morze w ogóle, w nietypowym miejscu pomiędzy Łebą a Białogórą. O, tak to wygląda. Co tu jakieś szczegóły? O, jest. Daty są, zobaczcie. tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi. Ale te tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem, o co tu chodzi? Powiedzcie, jak wiecie, te dwie daty.
Od do. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Czyli to ma... No to nawet na kamiennym fundamencie jest. No to tak, te tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem to może budowy. Ale ta druga data to nie wiem. Co to jest? Tam jest jakiś staw? Czy coś? No to już raczej do wyburzenia wydaje mi się. Nie do uratowania. Stawik jakiś.
Chyba jest z kamienia, więc to musi być...
Tak, tak, właśnie zwróciłem uwagę. Czyli to jest te tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem chyba. Bu- pierwsza budowa, a druga modernizacja pewnie w dziewięćset, tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim.
Jaka to jest miejscowość?
No i do tej pory niszczej.
Rzepy, jak to się nazywają?
Dziady. No zobaczcie, dziady. Rzucaliśmy się w podstawówce takimi.
No.
Tutaj już wyschły.
Ładne, gorzej jak włosy to nie leciało.
No, a to wrzucałem dziewczynom.
O, te białe kulki są fajne.
Tak, tak, też żeśmy na chodnik je rzucali i no, strzelaliśmy, wiesz? W sensie rozdeptywaliśmy to. No widzicie, także piękna pogoda, tam na balkonie już, na tarasie, balkonie porosły. W ogóle.
Były jakieś ogrody, te wieży, jeziorko, nie?
A, no to ile to lat temu? <laughs> Trochę lat temu.
Nie wiem, no to...
O Jezus. dziewięćset dwa, no kurde, sto pięćdziesiąt, sto więcej. No i dojechaliśmy do jeziora. Widzicie, to jest jezioro, później jest pas ziemi, jest morze normalnie. To Sarbsko chyba, Sarbsk. Tak ta miejscowość się nazywa. To jest baza kitesurfingu nawet. A że jest październik, to wiadomo, że ludzi nie ma, ale tu ktoś się uczy na czymś tym. Całkiem fajna pogoda. <clears throat> Opustoszałe już wszystko. Tutaj idziemy na pomost. Zobaczymy, co tutaj słychować. A, jakaś łódka tam jest przy tym pomoście. O, widzicie, tu jest szkoła taka windsurfingu, numer telefonu. No. No, jakieś obiekty tam są. Fajne, nowe. Nowoczesne, zobacz.
No, wiesz, jak skoro tutaj na teraz przyjeżdżają.
E, całkiem przyjemnie.
Fajnie było zrobić interes, więc zrobili.
No.
No ciekawe.
Tam coś chyba jest jedzenie.
No wszystko jest, tylko cała baza, tylko tak średnio nie wiem, czy to się opłaca na dwa miesiące.
Widocznie się opłaca, też taki pobyt na kejcie jest strasznie drogi.
A. Teren Kite Mar.
To jest bardzo drogi sport, szczerze mówiąc, dla osób gdzieś tam z Polski, jak nie jesteś na miejscu.
Mhm. Mhm.
Ale wariaci potrafią przyjeżdżać na jeden dzień, na przykład z Łodzi, śmigają dwie godziny i wracają.
No tak. Zachód słońca zaraz będzie. A jak, bo tam jest Świnoujście, tam jest Gdańsk. U. Jakaś łódka, łódka.
O, to jest jakiś taki most zwodzony.
No taki na takich tych bojach czy na czymś.
No, no.
No jest na wodzie, nie na, nie na palach. Jezioro Sarbsko. Czy ono słone jest?
Spokój.
Tutaj obsrakały mewy. <laughs> Nie jest słona woda. Także tam jest pas ziemi. Później jest morze. Widzieliście zdjęcie z Google Mapsów.
Nie więcej niż
Wróciliśmy z wycieczki. Idziemy smażyć świneczki. <laughs> O, kicia kocia. Znaczy teren. Kot jak tak robi pazurami i łapami, to znaczy, że zostawia ślady. Kocica być może. Co tam, kocie? Ci, ci, ci. Chodź tamtędy. Od zaplecza. Tu Cadillac się rozgościł. Co tu łoś chodził? No to ja chyba. No, zachód słońca jest, zobaczcie. Piękny jeszcze u nas, ale już taras w cieniu. Idziemy smażyć piec. Dobra, lecimy z kwasem.
Karkówka. Jako drugi posiłek. Skromniutki. Smalczyk niech będzie. Jeszcze chociaż karkóweczka. Wiecie, ma swój tłuszcz, nie? Też. A. O. Lecimy z koksem.
Bombardowanie dziś jakiejś rafinerii na pustyni czy, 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 czy na wyspach jeszcze w Zatoce.
No, wiecie, to, to jest cukinia. I doktor Szewko.
No dobrze, więc najpierw powiedzmy sobie o tym pierwszym rozważanym celu, który się pojawia.
Iran i te sprawy. I karkówka jest w sklepach.
Trzeba pamiętać, że jeśli chodzi o irańskie obiekty naftowe, to niektórzy znajduje się już nie na lądzie, tylko na wyspach.
I smalec.
Na przykład taki główny terminal eksportu ropy naftowej znajduje się na albo wskazanie jest coś się wskazuje się, że są systemami których Amerykanie
Takie, pamiętacie książki stare Ewy? E, tutaj one czekają na przywrócenie ich do domu, że tak powiem. No i tak sobie sięgnąłem. Chyba to już pierwsze zaniosę do domu.
bombardowania tych obiektów, ale ja przypuszczam, że niestety to tylko i wyłącznie być może ma coś tutaj się wtrącać poczucia w tej chwili wojskowej, ale jeżeli dobrze rozumiem, to jak to jest skonstruowane, sposób, żeby tam zaatakować te obiekty, no to jest niestety wielka wojna, to znaczy najpierw strzał właśnie w wyspach, stracić, a potem dopiero tutaj bombardowanie.
Doraźna pomoc lekarska. Jak wiecie, już służba zdrowia przestanie istnieć. Kto to i kiedy to? osiem osiem. No to jeszcze tak korporacje się tutaj nie wciąły. Przedmowa i wydanie, proszę. Masa ciała. Mhm. Dawkowanie zaniosę Ewie. Na półeczkę poproszę ją położyć. A tu już potrawy nam dochodzą do siebie. Taki, taki drugi posiłek. Pierwszy o dwunastej jedliśmy, nie?
Mhm.
To siedemnasta, więc macie tak sześć godzin, nie?
Tak, no.
A okno żywieniowe tak z osiem. Także spokojnie, fajnie. No i co? Gary do, do mycia. Mam tutaj miejsce, co zrobimy.
W razie to jest tak, że analitycy amerykańscy mówią, że jest prawdopodobne, że uda im się powtórzyć funkcja również zdalna, możliwe z użyciem sił.
Taki odcineczek zupełnie inny, trochę turystyczno-jedzeniowy. Dzisiaj, teraz nie będzie już o polityce. Oprócz tego, że wszyscy szykują się na Iran. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Na pewno grane są różne scenariusze, <clears throat> pandemiczne też, brane pod uwagę. No, w ciekawych czasach żyjemy. W trudnych czasach, domek na trudne czasy. Jak chcesz wesprze, wesprzeć kanał, to wyczyść rękę. To poproszę o wsparcie. Patronite jest gdzieś tam link na pewno w, w stopce kanału. To nie jest stopka, tylko tam gdzieś u góry, nie? Tak samo można postawić mi wirtualną kawę. Jak najbardziej dziękuję. Jest oczywiście już pierwszy patron, pani Ewelina. Pani Ewi-, Ewelina. <clears throat> Nazwiska może nie będę wymieniał. Dziękuję. Jest pierwszym patronem.
Zapraszam kolejnych, pomimo to, że dużo ludzi odeszło z kanału, bo budowa się skończyła. Także tak to się dzieje. Warto jednak pozostać lub nawet zasubskrybować ten kanał, bo tu będzie pokazywane życie i mm, to, co myślą właściciele tego domku na trudne czasy. A to jest garaż na dobre czasy z kuchnią letnią. Gdyby nowi widzowie e, nie wiedzieli, o co chodzi. Ten garaż służył nam pierwsze tygodnie przy, w trakcie budowy za takie mm, pomieszczenie socjalne. Nie? Tu jedliśmy, siedzieliśmy, jak deszcz padał. I tyle. Piękny zachód słońca, jak widzimy. Wschód, zachód, życie. Hej.